Cześć, jest to Dzień Dzieci. Oczywiście znowu nam się coś skraszowało i musiałem robić wszystko od nowa. Nie wiem, czyja to jest wina, ale mam nadzieję, że teraz będzie wszystko ok. Dobrze, zacznijmy. Musimy teraz zrobić drugie łóżko i musimy zrobić 3 potrawki. Myślę, że dwóch misek nam się nie uda zrobić, bo nie mamy warzyw. Ale zrobimy tak. Musimy też zdobyć leki, bo Pawle jest chory. Ale wydaje mi się, że to nam się uda. Następnym razem pójdziemy chyba ostatni raz do tego opuszczonego domu. <clears throat> Żeby robić wodę. Razy 3 zrób. Mamy łom, to może potwieramy jakieś miejsce. Nie wiem, czy tutaj... Aha, będzie tak. No może jeszcze znajdziemy jakieś leki u nas. Dobra. Możemy jeść. No poczekaj, Pawła. Zjedz i możesz iść spać. Mam nadzieję, że na razie nikt nie przyjdzie do naszego teamu, bo jest krucho. Jednym słowem. Mamy tylko jedno jedzenie. Trzeba iść gdzieś w inne miejsce. Gdzieś, co będziemy mogli znaleźć. Ach, te łóżko. Wydaje mi się, że to może być supermarket. W supermarkecie ostatnio jak grałem, to spotkałem dobrych ludzi.
Ale też możemy spotkać co innego, prawda? Zupełnie coś groźniejszego. Nie chcę wam psuć zabawy. No i dobra. Bruno zrobił tutaj drugie łóżko. Oh my god. Dobra, zejdź, przepraszam. No musisz chodzić w dom i z powrotem, no kurde. Wow. On się tak zastanawiał, żeby to otwierać? Aha, Paweł śpi, a to jest Marko. Ty jeszcze nie jadłeś? Marko, nie szalej. Chyba jeszcze jeden filtr trzeba zrobić. I ty to zrobisz. A ty otworzysz tą szafę. Nie no, Marko musi spać, kurde. Marko musi iść spać, bo przecież on będzie przeszukiwał w nocy. A ty co tu znalazłeś? Nie ma papierosów. O, dobra, ktoś tam był lekko ranny. Weź wszystko. A, ten kolektor trzeba zrobić. Eee. <clears throat> Mamy tylko jedno jedzenie, kurde no. Trzeba iść gdzieś poszukać czegoś. Ile mamy tej wody w ogóle? Nie wiemy. Mogę zobaczyć. 9 wody. A woda też jest bardzo ważna. Ostatnio udało mi się dowiedzieć, jak wam ostatnio mówiłem, przeżyłem 45 dni, a udało mi się ostatnio dowiedzieć, że... Albo nie, dobra, nie będę mówił. Sami do tego dojdziecie. W każdym razie przeżyłem 45 dni i się zawiodłem. Dobra, już chyba zrobię koniec dnia, no bo nie ma łopat. A, chwila, dobra, przypomniało mi się. Zrobimy nóż. Zrobimy nóż i pójdziemy do supermarketu. Tam musimy znaleźć żarcie. Dobra, zrobiłeś nóż, to teraz zrób tu. I teraz koniec dnia. No i dobra.
Bruno na czujce niech będzie. Albo śpi. A ty będziesz na czujce, bo na drugi dzień będzie nam robił jeszcze <clears throat> obiad i tak dalej. A Marko będzie szukał zapasów. Pójdziemy do supermarketów. Niebezpieczeństwo tu jest. Dlatego bierzemy nóż. No i szukaj zapasów. No i okej, jesteśmy w supermarkecie. I widzimy ludzi, którzy też tutaj przeszukują. Ja tutaj będę się starał jak najszybciej wszystko brać. Jak widać, są przyjaźni i tutaj trzeba być bardzo szybkim, żeby cokolwiek zdobyć. Także przeszukujmy. O cholera, no. Bierzmy wszystko, co się da. No ci ludzie też przeszukują i chyba biorą. Chociaż nie wiem, czy to już ogólnie nie jest zebrane. Nie wiem. Nie wiem, jak te lokacje w ogóle się, jak te rzeczy się respawnują. Czy to już od razu tak krucho z tymi rzeczami jest, czy oni nam zabierają. No ale sprawdźmy. Może coś tutaj jeszcze znajdziemy. No kurczę. Nie za dobrze, no. Krucho w tym supermarkecie. No ale sprawdźmy, może coś jeszcze zostało. Są leki, to jest najważniejsze. Dobra, tu jeszcze mam do sprawdzenia. Na razie amunicji nie biorę. Zawsze mogę tutaj przyjść drugi raz. Broni na razie nie mamy, więc jest jedzenie, warzywa. To też będę brał. Dobra, tu już nic więcej nie ma. Tu jest jakaś notka, a takie notki, jak już mówiłem wcześniej, dobrze jest czytać. Co tu jest napisane? Wyblakła ulotka z symbolem czaszki i kości. Niebezpieczeństwo, nie dotykać niewypałów. Broń, amunicja lub sprzęt, które porzucono lub nie zdetonowano, mogą być zamienione. Niczego nie ruszaj, nie ryzykuj śmiercią lub kalectwem. Wszelkie znaleziska zgłaszaj w najbliższym posterunku. Czyli wiemy, że jakiś posterunek może być tutaj. O kurde, jak tu zejść na dół? Tutaj widać. Drabina. Sprawdzajmy dalej.
Tutaj mamy jeszcze, jak widać, było coś, co wygląda jak... Nie zadzieraj ze mną? Ale co ja ci robię? Chyba nie będzie ze mnie strzelać, co? Więcej tabletek. No, już wam tutaj pokazuję. Wygląda jak zgniły pomidor. <laughs> Jest to nawóz, który będziemy mogli wabić szczury, które będziemy mogli potem jeść, ale to później, jak już stworzymy klatkę. Co my tu mamy? Jeszcze dwa mechanizmy, dobra. I woda. Woda jak najbardziej. Bo tutaj byłem, tu nie sprawdzałem chyba. To zaraz sprawdzimy. Mało, strasznie mało tych materiałów. Dużo amunicji, a tu zamknięte. Kurde, trzeba tu przyjść z łomem. Jak drugi raz przyjdziemy, najprawdopodobniej będziemy zbierać amunicję. Dobra, co tu mamy? W tych beczkach może być coś ciekawego. Jest jedzenie, materiały, drewno. O, słychać jakieś strzały w oddali. Dobra. No i to chyba praktycznie wszystko, co już możemy zebrać. Chociaż jeszcze nie byliśmy tutaj. Otworzymy sobie tutaj drzwi, żeby potem nie latać w tom i z powrotem. O, widać, że już ktoś tutaj ucieka chyba. Tak, uciekają. Nie wiadomo, co się tu dzieje. Nie wiem, czy ktoś tu zaraz nie przyjdzie. Oczywiście tutaj też mamy czas, jaki możemy tutaj pozostać. Nie wiem, co się stanie, jak się skończy czas, bo nie zostawałem tak długo. Ale wydaje mi się, że po prostu snajperzy będą mieli nas na oku. I zaczną do nas strzelać po prostu. Jak na czas nie zdążymy wrócić do domu. Ech, kurde no, lipa lekka, lipa. No i to wszystko. Tutaj coś możemy jeszcze? Nie jesteś w stanie tam dojść. No i dobra, no. Będziemy zbierać teraz wszystko. Wydaje mi się, że amunicję. A tu jeszcze drewno.
No, strasznie kiepsko w tym markecie. Myślałem, że będzie lepiej. Może po prostu weźmiemy coś na handel. Coś drogiego, ale czegoś takiego tu nie ma. Dobra, kolejna amunicja. Lecimy dalej. Już nie pamiętam, gdzie tutaj zbierałem te rzeczy. O, chyba tu. Coś będzie ciekawego. Jest amunicja. Tutaj jak już drugi raz przyjdę, to nie wiem po co. Może to bym wziął zamiast tego. Pewnie, że tak. Zobaczmy jeszcze, co jest tutaj na dworze. Te lokacje są bardzo ciekawe. W ogóle podoba mi się ta cała kreska ołówkowa. Znaczy grafika ołówkowa. Oczywiście możemy sobie w opcjach zobaczyć, zmienić to. Zejdźmy jeszcze na chwilę na dół. Ej, gdzie mamy iść? Tu i tu możemy sprawdzić. Czy ja tak sprawdzałem? Nie wiem. Chyba ta. Dobra, będziemy chyba wracać, bo to już czwarta godzina. Oczywiście możemy się chować. Jak nas nikt nie będzie widział, o ciach. I się chowamy. Dobra, idziemy do wyjścia, bo to już rano się robi. Dzień czwarty. Co nam ten dzień przyniesie? Albo co nam zabierze? Dobra, pierwszą rzeczą, jaką od razu zrobimy... Zaatakowali nas, ale nic nie zabrali na szczęście. Bruno od razu bierze się do roboty. Ty, Pawle, jesteś chory i lekko ranny. Weźmiesz sobie antybiopsy, a ty jedziesz od razu z jedzeniem, żeby nie tracić czasu. Ty otwieraj tu. Jeszcze jesteś lekko ranny.
Zdobyliśmy ostatnio warzywka, więc zrobimy sobie dwie zupy. Bio nam się tu świeci. Co my tutaj mamy? Ten ciągły ostrzał. Snajperzy i brak zapasów sprawiają, że człowiek ma ochotę ukryć się gdzieś i płakać. Nie możemy jednak dać się złamać. Musimy pokazać im, że nie odbiorą nam godności. Tak, jest ciężko. Wiesz, jak radziliśmy sobie w naszej ulicy? Na naszej ulicy, no... Takie coś bardziej nam się wychwila co jakiś czas, jak coś się wydarzy. Okej, idź od razu zjedz i się położysz. Ty też. Obydwaj zjedliście? Nie, ty jeszcze nie zjadłeś. Co tu się stało? <clears throat> Zjedz i na dół. Do lochu spać. Ty jeszcze jedną tą zupę zrób. Kurde, materiały się kończą. No i dobra, co my tu jeszcze możemy zrobić? Trzeba bardzo uważać, jak się cokolwiek robi, żeby potem jeszcze... Ojej. Te dzieciaki do nas przyszły. <clears throat> W poprzedniej grze też do mnie przyszły. Zobaczymy, czego będą chcieli. Kurde, nie wiem. A, no nie mam dwóch antybiotyków. <clears throat> Oczywiście jak zdobędę, to im dam. Ale nie teraz, bo nie mam naprawdę. Rób to. Dobra, teraz czy ulepszyć stół? Nie wiem. Dobra, jak tutaj idzie ten? Już niedługo będzie. Aha, ty musisz iść spać. Dobra, to ty idź się najedz, bo będziesz przeszukiwał jeszcze. Wiecie co? Mi się wydaje, że tutaj nie będę się patyczkował. I będę okradał innych ludzi i może też ich. Jak będą zagrażać mi życie, to ja też im zagrożę tak, że już więcej nie będę się martwił.
Widzę, że Pawle jest tutaj nieźle poturbowany. Pewnie przez tamten atak. Więc tak, mam zamiar przejść tą grę i nie chcę się tutaj patyczkować z ludźmi. Jak naprawdę będą mnie wkurzać, to bez skrupułów ich zabiję. Ale teraz nie mam pomysłu, gdzie iść. Muszę zdobyć dużo leków. Jak będzie dostępny plac snajperów, to tam pójdę. Bez najmniejszego namysłu. Okej, mamy leki, no. To jest już coś. Dobra, jedną paczkę leków mamy. No i chyba wszystko. Wszystko, co tu moglibyśmy zrobić. Wszystko jest otwarte, wszystko jest odgruzowane. Aha, aha, dobra, teraz mi się coś przypomniało. Teraz mi się coś przypomniało. Ile potrzebujemy? Możemy tu sprawdzić, no. I tak zrobimy. Dlaczego? Tutaj są dziury w naszej chałupie. Więc będziemy musieli je po prostu zamknąć, no. Zabarykadować, o. Ale do tego potrzeba trochę drewna. Zobaczmy, co my tu mamy. Takie rzeczy jak fotel. Inne do craftingu. O, jest właśnie nasza klatka i ona powinna być od samego początku, jak już to zrobimy, więc następnym razem zbieramy klatkę. Będzie potrzebna części i drobiazgi. Wow. Tego 5, tego jeszcze 9. To jest priorytet. Potem drewno, dobra. Będziemy potrzebować drewna. No i koniec dnia, no. Najlepiej jak tu będziesz spał. Ty teraz jesteś na czujce, ty szukasz zapasów. Co mamy? Plac snajperów. Chyba tam pójdziemy. Jedyne co weźmiemy to łom. I szukajmy zapasów.
Everybody fucking jump!